Siemaneczko, z tej strony Jadek jeden dwa dwa. A, jeszcze chwila dla sponsora, proszę bardzo. O, witam. Teraz możemy się przywitać, nie? <laughs> Dex jeden dwa dwa, używacie, wchodzicie, wpłacacie. Piękne jest życie, tak? Im więcej wpłacacie, tym macie lepszy dropik, nie? Ja na przykład już mogę mieć taki dropik, tak? Mega przyjemnie, naprawdę. Ja już, szczerze, minimalnie złotówka, tak? Przez trzydzieści dni to jest trzydzieści złotych, to jest zawsze coś, nie? Ale zawsze macie, no niby to jest dziesięć procent, ale no zawsze to siądzie, przez cały miesiąc zawsze to siądzie. Dobra. Mm. Może byśmy to otworzyli takie jedno. A najpierw testowe walniemy. Uuu, sypnęłoby. Drugie. Uuu, nie sypnęłoby. Trzecie. Nie sypnęłoby. I teraz czwarte i piąte i lecimy. Czwarte. Piąte. Ostatni i lecimy. O mamo, gdybym tylko otworzył. Ojej, to ja sobie tego nie otwieram, bo się pogrążę w większym chaosie. No to co, jakąś skrzyneczką lecimy najpierw, nie? O, ta skrzynka jest mega ładna. No, ja ogólnie bym ją kiedyś otworzył, nie? Ale... Prawda, bo to może sypnąć, to może sypnąć, to może sypnąć, nie? cztery procent, ale... cztery procent to jednak cztery procent, nie? Może coś fajnego sypnąć, nie? Mm, może... Zaczniemy sobie od jakiejś... Knuta? Jakiegoś knuta. Knut case. O! Tu jakby coś siadło, to by siadło, nie? Tu mamy raz, dwa, trzy, pięć. Nie, tu nie ma szansa coś. O, pierwsza testowa. Nie, to jest walenie pieniędzy w błoto trochę. dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. No, tutaj mamy jakieś pięć procent na coś, jakiś drop, nie? Może z gadżetem polecimy? Gadżecik. Pierwszy famasik, drugi i lecimy z trzeci, trzecia skrzynka, trzecia, dobra, czwarta, sorry, czwarta. No może jednak piąta. No, czwarta by oddała, piąta. Dobra, raz, dwa i lecimy. Drugi. O mam, ale będę sypnął. No i dzisiaj by coś sypnęło fajnie, nie? Jednak, ale... Dobra, daję trzy razy kolonię i lecę. Trzy razy kolonię, trzy razy kolonię. Dobra, i lecę. Lecę z gadżetem za dyszkę, lecę z gadżetem za dyszkę. Na W P Fobos. Nie jest najgorzej. Ile taki Fobosik? No się no jest dobrze. Ważne, że plus, ważne, że plus, ważne, że plus, nie? Możliwość dołączenia najdroższych. O, dziewiętnaście milispeków. To było dwa razy Gino? Nie, to Underdog. Dobra, zobaczymy. My byśmy byli nim. My byśmy byli nim. Zobaczymy, zobaczymy. Jakby to w ogóle sypnęło.
Musi jemu dropnąć, właśnie. I byśmy pewnie przegrali. No jeden Dzinold, drugi Dzinold. Byśmy przegrali, no. Ty, ale Dzinold nie jest taka zła skrzynka. Dobra, zobaczymy jeszcze raz. Możliwe od najdroższych. Tutaj bociki już podłączały. Dołączamy i my. Czyli, o, ujas, jakby dropnęła Dragonfire'ka, matko. Aha, my nie dołączyliśmy. No to nieźle, ale to chociaż zobaczymy. Zobaczymy, czy te boty naprawdę na tej stronie są solidne, nie? Bo czasami solidność tych botów przelatuje. O, mamo. Ładnie leci, ładnie leci skubany kolega. Mopsy nie dało, mopsy nie dało. M P dziewięć. P dziewięć, dobrze, no. O, tutaj koledzy zostają bota w plecach. O, no poszło ile? Cztery dyski skrzynka, cztery dyski skrzynka. No, zwróciło się na pewno, ładnie. Od najdroższych możliwość do, od najdroższych możliwość dołączenia. Dobra, jakąś batelkę na trzech ja bym walnął. Albo na dwóch. Nie, tego mi się nie chce, bo to jest, nie podoba mi się. Dobra, od najdroższych. Od najdroższych. Też mi się nie podoba. Jeżeli ktoś dołączy, to ja dołączę, nie? O tak, zrobimy. Taką skrzyneczką. Albo do kogoś do Goldsona dołączę. Ktoś do Goldsona dołączy, to też. Ktoś do Goldsona dołączył. Dobra, to walimy taką, taką skrzynkę, taką batelkę, nie? Taką batelkę walimy, gadżet. Aby gadżet sypnął. Jak gadżet sypnie, to już będzie połowa sukcesu, połowa sukcesu będzie. Gadżet, gadżet. Gadżet jest ok, jest ok. Ta W P Fobos jakoś mnie lubi na tych pięciu procentach. Dobra, tu jest lipa, ale lepiej, żeby się utrzymać. Chociaż nie, niech dropi, niech dropi, niech dropi, ale mi, niech dropi, ale mi. A on chyba, no. Kurde, jemu ładnie było. Stickerek. O, teraz. Nie, to jest chyba droższy, to jest droższy. Mamo, musi kałaszek jakiś ładny wlecieć kałaszek. No i jemu dropi lepszy kałaszek, no to są jaja. Musimy dropnąć faktoryjnie w Star Treku. No, fajnie, fajna batelka, fajna batelka, no. Dobra, to może wykus mamy? Dobra, zrobimy jakąś batelkę, da. Jakąś, nie no, lepiej, że ktoś zrobił batelkę, wolę dołączać, bo ostatnio jakoś nie sypie, dobrze. Od najdro-, o, zobaczymy moje bitwy w ogóle.
Nie od najdroższych, tylko od najnowszych. Trzy przegrane. Jedna. To też wygrałem. Jakimś cudem. Ha. Ale tak wcześniej. Przegrane. Przegrane. O mamo. Tej Milispeka wygrałem. O ja się kręcę. No to nie, mi to nie daje, mi to nie daje. Jak widać. Próbujemy coś jakoś fajnego poddymić, nie? Będzie droższy patrolka, tym lepiej w sumie. Chociaż co na sobie.